Odkryj tajemniczy post Doroty z Rolnik szuka żony, która zaskoczyła fanów zapowiedzią nieoczekiwanej podróży. Co oznacza jej zagadkowe stwierdzenie: czasami życie samo pakuje za nas walizki. Poznaj historię związku z Waldemarem i co kryje się za ich wspólnym szczęściem. Wzbudzający ciekawość post opublikowany przez Dorotę, znaną z programu Rolnik szuka żony, przyciągnął uwagę jej obserwatorów na Instagramie. W latach poprzedzających pojawienie się na ekranach telewizorów, Dorota i Waldemar byli zwykłymi ludźmi, jakich wielu mieszka na polskiej wsi. Ich życie zmieniło się diametralnie, kiedy wystąpili w popularnym programie telewizyjnym, który łączy osoby szukające miłości. Dzięki emitowanemu na antenie TVP Show para odnalazła siebie nawzajem i z czasem stworzyła trwały związek. Ucieszyło to wielu widzów, którzy śledzili ich losy od pierwszego spotkania do chwili, gdy jako para podjęli decyzję o wspólnym życiu. Owocem ich miłości jest córka Dominika Marcelina, która stała się centrum ich świata. W jednym z ostatnich postów na Instagramie Dorota zaskoczyła swoich fanów informacją o planowanej podróży. W treści wpisu, który pojawił się na Instastory, napisała słowa pełne tajemnicy: życie samo pakuje za nas walizki. To sformułowanie zasugerowało, że nadchodzi coś nieoczekiwanego. Jednakże nie zdradziła żadnych dodatkowych szczegółów dotyczących kierunku czy celu tej wyprawy, pozostawiając obserwatorów w stanie zaciekawienia. Warto również nadmienić, że początek ich znajomości nie przebiegał bez przeszkód. Pomimo początkowych randek Waldemara z inną uczestniczką Ewą, ich drogi rozeszły się z powodu nieporozumień. Dopiero później Waldemar skierował swoje uczucia ku Dorocie, co doprowadziło do szczęśliwego zakończenia telewizyjnej historii. Ich przykład pokazuje, jak zmienne mogą być losy ludzkich serc, przypominając o tym, że prawdziwa miłość potrafi znaleźć drogę nawet w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach. W kontekście tajemniczego postu wyrażenie życie samo pakuje za nas walizki zdaje się niesie filozoficzne przesłanie. Podkreśla nieprzewidywalność losu oraz to, jak sytuacje, których nie jesteśmy w stanie kontrolować, bywają kluczowymi momentami życia. Czasem to, co wydaje się przypadkową podróżą, przeradza się w nowy rozdział pełen nieznanych możliwości. Historię zapowiadaną przez wpis Doroty można postrzegać jako wyraz głębokiej, emocjonalnej gotowości do wyruszenia w nieznane. Oto podróż, która jest nie tyle fizycznym przemieszczaniem się z miejsca na miejsce, ile również duchowym i emocjonalnym rozwojem, co sprawia, że każda chwila staje się niezapomniana. Mimo że niedawny wpis mógł sugerować znaczące zmiany w życiu osobistym pary, obecne informacje wskazują, że w relacji Doroty i Waldemara nie ma żadnych oznak kryzysu czy nieporozumień. Analizując profil Doroty w mediach społecznościowych, można odnieść wrażenie, że ich związek jest nadal pełen miłości i harmonii. Ostatnio para brała udział w uroczystościach kościelnych w Dniu Bożego Ciała, co sugeruje, że pielęgnują wspólne wartości i tradycje.
Wcześniej Dorota opublikowała poruszający wpis, który był pełen emocji i wspomnień związanych z ich pierwszymi chwilami razem, kiedy poznali się w programie telewizyjnym Rolnik szuka żony. Takie wspomnienia pokazują, jak głębokie i wyjątkowe są ich uczucia, które z czasem jeszcze bardziej się umacniają. Dziękujemy, że poświęciliście czas na lekturę naszego artykułu. W serwisie Plejada codziennie dostarczamy Wam informacje na temat najważniejszych wydarzeń ze świata show biznesu, co pozwala na śledzenie losów ulubionych gwiazd i celebrytów. Zapraszamy do pozostania na bieżąco z nowinkami, jakie publikujemy, obserwując Plejadę w wiadomościach Google. Zachęcamy również do odwiedzenia naszych profili w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, YouTube oraz TikTok, gdzie znajdziecie dodatkowe treści i materiały multimedialne. Jeżeli posiadacie ciekawy news lub chcecie nam zasugerować temat, który warto poruszyć, jesteśmy otwarci na współpracę. Możecie się z nami skontaktować, wysyłając wiadomość na adres e-mail plejada@redakcjaonet.pl. Wasze zaangażowanie i sugestie są dla nas niezwykle cenne. Dziękujemy jeszcze raz za przeczytanie całego artykułu. Jeśli chcecie być zawsze na bieżąco i mieć dostęp do ekskluzywnych treści, zapraszamy do subskrybowania Onet Premium. Obserwujcie nasze nowe artykuły w wiadomościach Google, aby zawsze wiedzieć, co słychać u waszych ulubionych postaci ze świata mediów.
Rolnik i miłość. Daj suba i łapkę w górę.